Siema widzowie, tutaj Mafia. I tutaj chciałbym wam życzyć szczęśliwego nowego roku, zdrowia, szczęścia, pieniędzy, sukcesów we wszystkim, czym się zajmujecie, co lubicie robić, spełnienia marzeń. Żeby ten rok był jeszcze lepszy. Na pewno, żeby na świecie był pokój. Nie wiem. Czego tam jeszcze? Czego wy chcecie? Od razu wam mówię, filmy w przyszłym roku będę się starał jak najczęściej. Tak jak dotychczas było. Może jutro, znaczy dzisiaj, ale w normalnej godzinie coś wstawię. Może być trochę ciężej, ale zobaczę. Nara widzowie. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku. Pa.